No bo jeśli nieuczciwa jest debata, a ta debata może wpłynąć na wynik wyborów, to znaczy, że mamy nieuczciwe, nietransparentne warunki gry politycznej. To znaczy, że nie mamy uczciwych wyborów w Polsce. I nie mamy, proszę Państwa. Dzisiaj po, po piątkowych końskich możemy sobie już to naprawdę jasno powiedzieć. Wybory w Polsce nie są wolne ani uczciwe i nawet wszelkie pozory, jeśli mieliśmy wątpliwości w poprzednich kampaniach wyborczych co do tego, to w tej, w tej kampanii wyborczej pod rządami Tuska wszelkie pozory zniknęły. To są nieuczciwie prowadzone wybory, to jest nieuczciwie prowadzona kampania wyborcza. To jest totalnie niezgodne ze standardami demokratycznymi. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że Donald Tusk likwiduje demokratyczne państwo prawa i robi to w tempie galopującym. On i jego ekipa, i on i jego tam wydelegowany bonżurek, który ma zasiąść w Pałacu Prezydenckim. To jest